Hejka, dzisiaj zaktualizujemy mróweczki. I jeśli chodzi, znaczy nie mróweczki, tylko mchy, bo się przyzwyczaiłem, wiecie, do mrówek, że były zawsze mrówki aktualizowane, ale jednak, tak jak mówię. Dobra, także jeśli chodzi o mchy, to do ostatniej aktualizacji pamiętacie, że wymienialiśmy mchy i ten. W sumie to wymiana niezbyt wiele dała, bo te i tak się po jakimś czasie zrobiły czarne. Bo to i tak się po jakimś czasie zrobiły czarne. Choć powiem wam szczerze, że jak ta woda wyschnie, to te mchy jakby wracają do zieleniności, czyli jakby teraz są takie czarne, ale one jak wysuszy się ta woda, to one będą normalne czarne, znaczy normalne zielone. Także jeśli chodzi o mchy, to jest ok. Zaktualizujemy jeszcze w tym czasie może rybki, bo dawno nie było aktualizacji. Z tego, co kiedyś widzieliście, robiliśmy im taki piękny wystrój. Ale już teraz trochę w akwarium, widzicie, no trochę jest zielono, więc no tak brudno jest. Ale tak szczerze to ryby się trzymają, wcale nie umierają. Dobra, czekajcie, ja tylko jeszcze włączę klimę. To jest gorąco. Dobra, włączyłem klimatyzację, bo gorąco tu. Dobra. Mróweczki, z mróweczkami też jest wszystko ok. Teraz dość dużo mrówek siedzi w poidle, ponieważ teraz w tym czasie, w tej porze roku jest bardzo, powiem wam, ale to bardzo sucho i mróweczki też muszą pić po prostu. Wszystko jest ok. O, tamta, widzicie, się zacięła. Tutaj możecie zauważyć, o. Jakbym tak, wiecie, tyknę pincetą, to ona i tak się ruszy, ale ona żyje, jak widzicie. Tylko ona się zastygła, bo ciągle teraz zastygają u mnie mrówki, ale to jest normalne zjawisko. One po prostu śpią teraz na arenie gdzieś tam. A tutaj mamy dość wielki... No tutaj mamy taki dość przyzwoity śmietnik. Ale taki śmietnik nie jest po prostu szkodliwy dla mrówek. Jak jest większy śmietnik, no to wiadomo, ale jak jest taki śmietnik jak ten i mniejszy, albo mniejszy, albo taki jak ten, to nie przeszkadza, wiadomo, że nie przeszkadza. Bo to jest malutko po prostu. Dobra.
Jeśli chodzi o gniazdo, to mróweczki się przyzwyczaiły do gniazda. I teraz mrówki się przyzwyczaiły do gniazda i jak widzicie, nie ma ich tam jakoś mega dużo. Ale siedzą w gnieździe, ponieważ chodzi o to, że no siedzą w tym gnieździe, tak szczerze, bo po prostu korzystają z gniazda. Ale wcześniej było ich więcej, ale już tak naprawdę, że tak to nazwę, oswoiły się do tego gniazda, więc jakby już teraz normalnie siedzą w gnieździe i wszystko jest pięknie. A nie tak jak było wcześniej. No. No i jeśli chodzi o mróweczki, to nowych rzeczy tutaj na razie nie ma, ale i tak ciągle się u nich coś zmienia, więc jakby ciągle jest coś nowego, ale teraz nie ma jakby czegoś nowego, co miałbym, wiecie, tak ważnego coś wam powiedzieć i żeby było jakieś pilne, że muszę wam w tym odcinku to powiedzieć. Także w tym odcinku to będzie tyle.